Witam serdecznie, widzowie. Ten. Dzisiaj chojnickie nowości. Zaczynamy od nowych budynków tutaj. Po mieście będziemy jechali z zabytkowym Jelczem. Kupiłem se. Nieważne. Tutaj drugi ten sam budynek jest. Tutaj się światło zepsuły. Nie wiem dlaczego. Eee, ten. Co by... Tam jeszcze dalej. Tutaj e, wyremontowali tą... Wyremontowali to. Tutaj był taki wjazd do góry, ale teraz go usunęli, dali tutaj bloki. Cześć, cześć. Naprawili tutaj tą pętlę, zamiast tutaj takiego e, taką nawojkę robić, tu, tu, tutaj po prostu dali prosto i teraz przez tą pętlę jeżdżą te. Przez pętlę jeżdżą autobusy. Tutaj zrobili zatoczkę, a tutaj wcze-, wcześniej takiej nie było, naprawili tutaj też. Lepszą zatoczkę zrobili. Ale tutaj jakiś typ pojedzie, bo ten właśnie... Chciałem powiedzieć, że zmienili trasę linii sto dwadzieścia. Tutaj zrobili w ogóle tunel, zaraz się nim przejedziemy. Zmienili trasę sto dwadzieścia z rynku głównego na cmentarz staromiejski, właśnie tam typo jakiś jedzie na tej linii właśnie teraz. Tu ogólnie się wszystko zmieniło, tutaj były bloki, ale to już pousuwali. Zbudowali Biedronkę, nie wiem dlaczego. Jakieś targowisko, o, zobaczcie, tutaj idzie sto dwadzieścia. No ale nieważne, my się musimy ten... My mieliśmy się przejechać tym naszym mostem. E, sorry, nie mostem, nie mostem, sorry, tylko ten. Tym tunelem podziemnym, który jedzie stamtąd na cmentarz staromiejski. Fajny ten jel-, Jelcz nawet. Wezmę może z tej perspektywy. O, tutaj mamy ten, jakieś wyjście awaryjne. Próbowałem mieć się otworzyć, ale się nie dało. Tu mamy cmentarz, tam mamy kościół. O. Sorry widzowie za lagi.
Pojadę pod prąd, ale to tylko po jedną rzecz. O. sto dwadzieścia przystanek początkowy start. No i to chyba, to chyba tyle. Jeszcze tam koło e, tego, koło... E, koło tam Kerf, e, Carrefoura naprawili drogę, bo już to ten ją wyremontowali i wyremontowali ją i teraz zamiast jechać i jeździć jednym pasem za każdym razem, to ten teraz tam jest prosta droga, już nie trzeba tam na światłach czekać. No i to by było na tyle. No. No typie! Record video! Dziękuję wam za oglądanie. Cześć widzowie.